Cześć kochani, przychodzę już do Was tak bardziej jesienno. E, to są po prostu moje jedyne ozdoby jesienne. Myślałam, że mam ich trochę więcej, e, no bo nie otwierałam pudełka z ozdobami rok temu. E, no ale co? Idziemy sobie do e, wyzwania, które oczywiście zrobiłam źle, bo trzeba <laughs> losować po pięć, a ja wylosowałam po trzy. Także nadrobimy sobie jeszcze tamten tydzień, gdzie muszę dolosować cztery karty, tylko muszę je jeszcze wyciągnąć z pudełeczka. Dobra, potasujemy. Ohoho. Dobra, to już jak wypadła, to chcę być. Jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery zaległe. Dobra. To zrobimy. Gdzie moja kosteczka? Zobaczymy, ile kasy nam wypadnie. Bardzo mi się podoba ta gra, naprawdę. Więc biorę sobie moją kosteczkę. Nie wiem, czy będziecie widzieć, bo troszeczkę cienia jest. Nie mam lepszego światła, jest po prostu rano. Dobra. I mamy trzy, więc zapisuję na babeczce trzy. trzy. Szukam babeczki też trzy, więc sześć złotych muszę sobie odłożyć. Dobra. Sobie zapiszemy sześć złotych. Rzucamy dalej, teraz do balona. Balon ma dwa. O, dobra. Czyli dwa i tutaj też widzę dwa. Dobra, i odkładam dalej, czyli cztery złote dodaję. Dobra, muszę kotka zaraz wpuścić, bo zamknęłam przed nim drzwi. Kolejna dwójeczka, tym razem do wisienek. dwa i cztery to jest sześć. Więc dodać sześć, dodać jeszcze jeden rzut. O, czwóreczka nam się trafiła do kapusty. cztery. A tutaj mamy jedyneczkę, więc łącznie pięć złotych. Dodać pięć. Dobra, mamy dwadzieścia jeden złotych za poprzedni tydzień jeszcze. Włożę sobie wszystko to i zaraz jeszcze raz będziemy losować. Tylko włożę najpierw tutaj te dwadzieścia jeden złotych, bo zaraz zapomnę. dwadzieścia jeden. Tutaj nam się chyba już całe pięćdziesiąt złotych uzbiera, jak dobrze widzę. Chyba dobrze widzę. <laughs> To weźmiemy sobie, a przy okazji rozmienimy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, no idealnie pięćdziesiąt. I jeszcze raz będziemy sobie tutaj odkładać. Już jestem razem z kotkiem, więc sobie zeruję kalkulator i zaczniemy od nowa. Może nam się coś powtórzy, losując pięć kart.
Dobra, jedna wypadła. Druga, trzecia, czwarta i jakaś może stąd. Dobra. Pięć kart jest. Czy jakaś się powtórzy? <gasps> Tak, mamy jednego arbuza, który się powtórzył. Dobra, super. To sobie od niego zaczniemy. Kosteczka nam cztery. No, kosteczka dla nas nie jest łaskawa. Zlituj się troszeczkę. <laughs> cztery i trzy, czyli mamy siedem złotych. Dobra. siedem dodać. Rzucamy kostką. Jedyneczka zlitowała się. Wisienka ma jeden i trzy, czyli cztery. Coś mi filmik przerwało, więc dodajemy cztery. Dobra. Dwójeczka. Kiwi, czyli dwa i trzy to jest pięć. Dobra, pizza. Pizza znowu jedyneczka. jeden i tutaj mamy też jeden, czyli dwa. I ostatnia kapusta. trzy. Mamy trzy na kapuście. Oj. I mamy tutaj cztery, czyli siedem. I to się równa dwadzieścia pięć złotych. Dobra. Sobie to złożę i dwadzieścia pięć złotych odłożę do kopertki. No, już powiem Wam, że bardzo dużo się tutaj zebrało pieniędzy, jak na to, że to tylko trzy tygodnie. Dobra. Chyba że jeszcze raz powinnam. Nie no, tylko dwa tygodnie chyba tego nie nagrywałam. Dobra, teraz pociąg po kasę i tutaj mamy kostkę dziesiątkę. Więc to ta. I sobie rzucamy. Dobra, poczekajcie jeszcze raz, bo... Dobra, mhm, dziesięć. No co, bambuś? No tak, chciałeś się przywitać. I siedem razy dwa, czyli czternaście. Mhm, okej. Niech będzie. Niech będzie, kasa się po prostu rozkłada bardzo szybko. Dobra. Ile już mamy tutaj kasy? Równo dziewięćdziesiąt. No wow. No wow. Dobra. Teraz jeszcze bingo. Dobra. To sobie pójdziemy do bingo. Hops. Otworzymy. Dobra. I biorę kosteczkę tak o. Dwudziestka. Czy to będzie kostka dwudziestka? To będzie kostka dwudziestka i kostkę szóstkę. Dobra. Odsuniemy sobie dynki, żeby było wszystko widać.
I co mamy? jedenaście i sześć. jedenaście i sześć, trzy złote. Dobra, nie będę zapisywała na kalkulatorze, tylko od razu będę szukała, żebym wiedziała, ile kasy mam. Dobra, trzy złote. dziesięć. O kurczę, wszystko wypadło teraz. Czy ja to odratuję jakoś? Dobra. Będę musiała zaraz złożyć to na spokojnie. To jednak był głupi pomysł, żeby tego nie zamknąć. Dobra, a więc było dziesięć i dwa. Także dziesięć i dwa to rzut kostką mm, szóstką. A to jest trzy złote. Dobra. Szukam trójeczki. Mam. Rzucamy dalej. Mamy trzy i dwa. trzy i dwa to będzie osiem złotych. To weźmiemy sobie dwa złote i weźmiemy całą dyszkę. Jeszcze troszeczkę drobnych mam, to mogę porzucać. jeden i jeden. siedem złotych, dobra. siedem złotych mam. Dobra, to chyba jeszcze ostatni rzut mogę zrobić. dwanaście i trzy. osiem złotych. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra, łącznie mamy tutaj, zaraz zobaczę. Mamy już dwadzieścia. Sobie zamienię, bo będzie dwadzieścia dziewięć. Dobra. Wszystko sobie teraz na spokojnie włożę. No widzicie to? Nie chcę wejść. Dobra. Nasze pieniądze do mini wyzwań zostały już po prostu, no nie wiem, se poszły. <laughs> Ostatnio tak dużo dałam, to dzisiaj już nie chciały być. Zaraz poszukam czegoś jeszcze w portfelu. Najpierw sobie tutaj włożymy jeszcze do tego bingo. Dobra. I teraz będziemy grać w tą moją tygodniową gierkę. Tylko sobie troszeczkę tu posprzątam i przyniosę pieniądze. No właśnie, przyniosę pieniądze. Dobra, mam dawać po dziewięćdziesiąt złotych, dlatego dam sto dziesięć i wyciągnę dwadzieścia, bo nie mam drobniej po prostu.
I zaraz zobaczymy, co nam tutaj wypadnie. Tylko schowam resztę pieniędzy. Dobra. Więc tutaj też rzucam kostką czwórką. I sobie wezmę na kalkulatorze dziewięćdziesiąt odjąć. Co mamy? Dwójeczkę mamy. Jeszcze długopis. O, Lego. <laughs> Lego standardowo chce być odjęte. Dobra. Czwóreczka. Studia to dyszkę odejmiemy. Trójeczka. Kot to dyszkę odejmujemy. Dwójeczka. Czy to Lego? Tak, oczywiście, że to Lego. Dobra, czyli odjąć pięć. Mhm. Trójeczka. To kot, czyli dyszka. Dobra. Poczekajcie. sześćdziesiąt odjąć dziesięć. No, coś ten kalkulator świruje. Dobra, czwóreczka. Czyli studia. A, bo ja nie daję odjąć, dlatego. <laughs> Dobra, czterdzieści minus. Dobra, trójeczka, czyli znowu kotek. No ciekawe, czy to Lego jeszcze wypadnie. Fajnie by było. O, trójeczka znowu. Czyli znowu u kotka dziesięć złotych. Jeszcze dwadzieścia mamy. Jedyneczka. dwadzieścia. O, no to akurat się skończyło. E, czyli wyszło nam zero. Dobra. Więc odłożyliśmy trochę tu. No zostało po prostu ostatnie pole z Lego. Kotek też ma sporo, studia też. Dobra. No i mamy już tutaj dwa razy dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt tutaj powinno być już. I tak też jest. Super. Zobaczę, ile jeszcze mam pieniędzy. To zrobimy sobie, oj, jeszcze mini. Zdrapeczki też bym zrobiła. No po prostu troszeczkę mnie pokonało to bingo. Mogłam troszeczkę mniej grać. Dobra. Ile my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem plus pięć, trzynaście złotych mamy. No to co? Lecimy. Może od tyłu. Wszędzie po jednym dam. Piąteczka.
Tutaj też jakąś może najmniejszą kwotę. Dobra, najmniejsza będzie dwuje... Nie, dwójeczka jest już skreślona, więc trójeczka. I cztery złote jeszcze zostało. Dobra, rzucę tu kostką, szóstką i może akurat cztery wypadnie. A jak nie, to idziemy dalej. To idziemy dalej. To wyzwanie dzisiaj nic nie dostanie, bo i tak tutaj rzucałam inną kostką. Dobra. Sobie już może tutaj te cztery złotóweczki zakreślimy. Aha, ja mam pięć złotych, czyli jednak tam to było dobre, jak rzuciłam kostką. Trudno. <laughs> Zdarza się tak. Dobra, już po prostu chciałam odłożyć te e, drobne pieniądze do wyzwań. Tak troszkę dzisiaj szybciej, bo też budżet był mniejszy. Też jeszcze jestem nieogarnięta troszeczkę, jeszcze wiele spraw mam do załatwienia po powrocie. No ale co, mam nadzieję, że filmik i tak Wam się podobał. Segregator jest coraz grubszy. Jak najbardziej chciałabym ukończyć już te mini wyzwanka, żeby uzbierać kasę i kupić sobie wyzwania od dziewczyn, bo tak bardzo mi się podobają. Naprawdę, więc już czekam, aż mi się ukończą te wyzwanka i kupuję sobie coś fajnego. Ale na razie jeszcze trochę pozbieram, bo drobnych jest bardzo <laughs> dużo. A wy co? Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Wybaczcie, że taki krótki filmik, ale no siła wyższa. No, ale cieszę się, że tu ze mną byliście. No i co? Widzimy się w kolejnym tygodniu. Pa!